Hejka kochani, witam was na dzisiejszym odcinku na kanale Martyna Marta i w dzisiejszym odcinku pogramy sobie w Minecrafta. Oczywiście wybrać gierkę mogliście na moim Instagramie, na którego was bardzo zachęcam, żebyście wbijali, bo będziecie mieli możliwość wybierania na przykład takiej rzeczy. I gram sobie dzisiaj z moimi ziomeczkami. Od lewej Witler,
Siemano.
<laughs> W4z0n
Mm, Siema.
i Ramzej.
Siemano.
No i sobie będziemy budować dzisiaj y, domek z ogródkiem i podobne takie rzeczy. I mamy na wszystko dziesięć minut i kto zbuduje najlepszy, wygrywa. Więc zapraszam was do oglądania. Ja ustawię stoper i niech każdy ustawi się na swoje miejsce.
Mm, Ej, bo nie powiedziałaś, co budujemy.
Powiedziałam, tylko mnie nie słuchasz.
Mm, Co budujemy?
No, domek z ogródkiem.
No.
No to zaraz... Za... Czekajcie, stoper. Mm.
Czekaj, d- domek z farmą, tak?
Ej, to ja mogę dać stoper, ja w grze mogę ustawić stoper, powiem, powiedzcie mi kiedy.
Mm. No to ustaw, ustaw. No to na trzy W4z0n
No to...
Kurwa.
ustawi stoper i robimy nasze budowlę.
Mm, To powiedzcie kiedy.
Na trzy ustawiamy stoper dziesięciominutowy, więc raz, dwa, trzy, go.
Mm, Już.
Okej. Mówcie coś podczas tej gry, żeby było chociaż ciekawie trochę.
Domek z farmą.
Nie trzeba tryhardować.
Zbuduję totalne głewno, żeby było śmiesznie.
Dobra, słuchajcie, ja nie wiem, co mogę zbudować.
Wyluzuj, Witek.
Oni tam sobie budują, co sobie budują, ale ja totalnie nie umiem budować domków, ja totalnie nic nie umiem w Minecrafcie, więc sobie tutaj poimprowizujemy dzisiaj.
Antoni.
Może jakiś basen, coś tego. Zróbmy taki prowizoryczny, fajny domek.
O.
Macie jakiś pomysł na domek?
dziesięć minut. A wnętrze też musi być, czy tak średnio?
No tak mniej więcej, żeby coś tam było, nie?
Aha.
Tak, no tak jak wy chcecie, według własnego uznania. Później odbanujemy takiego ziomeczka, który miał być naszym sędzią, ale nam trollował gierkę.
Co ja robiłem?
<laughs>
No, wszystko.
<laughs>
Wszystko, co zakazane.
Jak... Aaaa, <laughs> nie fair.
Eee, nie mogłaś.
Jak mogłaś? Martyna, jesteś taka okropna. Mm, mm, mm.
Antoni.
Ten jak tryhardzi.
Już tak.
To ja latam.
Co tryhardzi?
Ty, ej, ale to nie będzie takie złe, jak myślę, że będzie.
No W4z0n.
Znaczy jest, to znaczy to jest okrutnie złe, co?
W4z0n tryhardzi. Wituś! Wituś, powiem ci, że... <laughs> No nie masz najlepszego.
Kto nie ma najlepszego?
No ja wiem. <laughs> Ale to jest Antoni House.
Ale ta palarnia cię latuje.
Właśnie, na dole, na dole ma być palarnia.
sto sekund. sto sekund.
Rodera Blantoniego.
Ej, sto sekund.
Nie masz szans, my to przedłużamy.
Dobra. Znaczy, możemy przedłużyć tylko o pięć minut.
Dajcie to.
O pięć minut przedłużymy. Albo o trzy.
Nie o dziesięć, o dziesięć.
No, gdzieś.
No, dajcie mi dziesięć minut, to wygram.
Czyli jeszcze o pięć minut przedłużamy.
Jeszcze ogór, dobra.
dziesięć.
<clears throat> O dziesięć?
Nie, o pięć, o
Tak.
Daj tu jeszcze Soul Sand, daj tu jeszcze Soul Sand.
pięć. O pięć przedłużmy, żeby... Wiecie, mniej do montowania było.
Wiemy.
Ej, jak skilla zmienić? Da się...
<laughs> Wam, że to nie jest najlepszy dom, ale ja po prostu nie umiem budować. Gdyż boję się, że przegram to z wszystkimi, nie? Ogólnie ja
Nie będę ukrywał.
Ja już zabłysłem.
mam słaby wzrok, w sensie troszkę wadę i trochę mi już bolą oczy.
<laughs>
No niedobrze. Ale dobra, motyka? To się
Jezu, jakie to jest
O!
nazywa motyka?
piękna kreacja.
O, jest.
Witek, gdzie jesteś?
Ja trochę...
Widzisz mojego skina?
Ja na minimapie widzę, kurde, jakieś gówno małe.
Proszę bardzo.
<laughs>
Widzisz? <laughs>
Zaraz zobaczę.
Ale widzisz mojego skina?
Jeszcze sto sekund, jeszcze dwie minuty.
Jak zobaczycie Wazona, to się posracie.
Ładnie zrobił?
Pewnie z internetu.
Ale władza to jest tryhard.
Nie, nie.
Właśnie,
Blantoni.
Ja, ja, ja nie zdążę w dwie minuty tego skończyć.
ogólnie... Ale ogólnie warto przyznaczyć to, że Wazon
Za dużą budowlę buduję.
To zobaczysz to,
Dałem ciała.
i właśnie Ramzej to są najlepsi progracze.
zobaczysz... Ty mówisz, że dużą budowlę, to zobaczysz, co Wazon.
A, bo tu...
<clears throat>
No cóż.
Wy tu powinniście być najlepsi.
Ale gór.
To może jednak sam dom bez ogródka. Ja bym bez ogródka zrobił.
No ja już mam ogródek stary.
Dobra, patrz.
Ty, bo to jeszcze ogródek trzeba zrobić, Witek.
No to jest na dole.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Stolarnia.
I ogródek przy okazji.
Ja nie chcę wiedzieć nawet, co tam się dzieje, nie?
Masz...
U was.
Nie, bo tu ściany nie ma.
Ma...
Ty, a Martyna, ty się wyrobisz?
<laughs> Nie, ale... Ale nie jest źle.
Ja się zaraz tu popłaczę, nie?
W sensie jest
A, wyrzuciło mnie znowu.
Alo, Martyna.
tragicznie.
A, no wyciszona.
A, ja do was cały czas gadałam. Naprawdę cały czas.
Ale jaja, ty.
Ale chodzi mi o to, że ja ten...
pięćdziesiąt sekund, czterdzieści.
Że ja się nie wyrobię, ale już no trudno, nie?
To powiedzmy, że dom bez ogródka.
Ej, Blantoni, słuchaj, ty mi tego Blantka tam wrzuciłeś, tego...
Dom z ogródkiem.
<laughs> Jakiego blanka.
<laughs>
<laughs>
osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy,
Ale krzywo
Po łódce.
dwa, jeden.
zrobiłem!
Dobra, koniec.
Koniec czasu.
Na tą platformę u góry.
Ej, czekajcie, czekajcie, jeszcze Blantoniego biorę w łódce.
Ale...
Szybko, płyń z nim, kurwa.
Chodźcie do góry, halo, nie ma oszukiwania. Do góry, do góry, do góry.
No ja Blantoniego tylko do domu Witka biorę.
Jeszcze nie patrzymy.
Ej, nie wjadę tu po schodach, Witek, pomóż.
No. No to zostaw go przy tym, zostaw go w łódce przy...
Chodź tu.
Idę, idę.
Dobra, teraz przyszła... E, teraz <laughs> przyszła część oceniania, więc może być trochę gorzej.
Jaki łeb.
I do kogo idziemy pierwszego?
Do Blantoni... Nie, Blantoni House na koniec.
Do... No to idziemy tutaj, tu, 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 tu.
No właśnie, naj, najlepsze na koniec.
Dobra, dobra, to wbijamy.
Do mnie.
Kogo tutaj jest budowla W zona?
Wazona.
O Boże. Ej, ale ładnie tu. No.
On jest tryhardem.
On nawet zrobił wnętrze.
Ale wnętrze.
Co jest? No ale coś tam nas nastawił, jakiś blok, coś tego.
Nie no, Witek, to nie ma podjazdu w ogóle.
No jak, no do Blantoni House to kurwa, no może siadać, kurwa.
No mu... <laughs>
No okej.
No nieźle, nieźle się wyrobił, nieźle.
No strasznie dobrze. A od jeden do dziesięciu jaka ocena tego?
Mm.
Dziewięć i pół.
To bym dał...
Na czat, na czat, na czat.
Na... Właśnie uwzględniając czas,
Na czacie wszyscy naraz.
Na, na wszyscy naraz?
to dałbym no osiem.
Nie, napiszcie na czacie wszyscy i git.
osiem, bo te szyby niebieskie takie.
Jezu, zara, zara mi znowu.
Nie no, Witek.
A do kogo idziemy?
Do...
Idziemy do tamo.
O Boże. <laughs>
Ale basen, ty!
O. Ale szklane drzwi, to.
Dobra ta ściana.
Zapraszam, zapraszam.
O kurde.
Na dircie się chodzi.
Dobre.
To jest domek letniskowy dla ubogich.
No i... Ty, Wituś, chodź się pokąpać.
Tego, basen bez wyjścia, basen bez wyjścia.
Przecież da się wyjść.
Chodź się pokąpać, Wituś.
Pa, masz nawet leżaki.
No no ja nie, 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 wszyscy stoją w miejscu.
Wywaliło go. Wywaliło go. No co ty robisz?
I co? Podoba wam się?
Bardzo fajnie.
E, no mi się podoba w sumie ta szklana ściana, jak w tych y, nowoczesnych domach. Można stwierdzić, iż to jest bardzo bogaty dom. Dałbym ocenę solidne sześć na dziesięć.
Bardzo intrygujący design.
Design.
<clears throat>
Też dobrze, sześć na dziesięć. Za to, że się chodzi po dircie.
Dzięki.
Mój najgorszy, bo krzywo mi dach wyszedł i, niski, i ogródek to <laughs> fajny też.
Nie, nie.
Sama sobie dała dziesięć.
Imo, Imo strasznie. Intrygu, intrygująca fasada.
Teraz tutaj. Tu za mną.
Chodźcie do Jesse'ego. Jesse.
Uuu.
Mam ogródek jak coś, są kwiatki. Buduję w niebieskim.
Cztery, cztery kwiatki położone jest git.
To zobaczysz <laughs> ogródek Blantoniego.
Nie no, stu.
Nie, a w środku, a w środku to.
Niby tak.
Zniszczyłam ci coś, przepraszam.
W środku trochę.
Ej, ale, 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 ale Blantoni House na początku miał być prawdziwy, a później stwierdziłem, że mi się nie chce i
Ale mrocznie. <laughs>
No ale fajny domek.
Ej, nie, no mi się podoba ten dom.
dałem Dla niego.
Dziękuję.
Dobra, teraz zapowiadamy.
osiem na dziesięć, bo nie ma środka.
Czekajcie.
Najlepszy, najlepszy dom, te, najlepszy dom tego konkursu.
Ja muszę wejść.
Dobra, raz.
Blantoni House.
Uuu.
Co to za ścierwo?
No Blant... Ej, to jest Blantoni House.
No właśnie.
Zobaczmy do środka.
Patrz, patrz, tu masz Blantoniego.
Tam jest palarnia.
Nie
Tam jest
Bez ściany.
gadaj!
No patrz,
Palarnię masz na
Rudera
patrzcie, jaka
dole.
Blantoniego.
infrastruktura. To jest nowy design bez ściany, żeby patrzeć.
Ej, ma, ma ogródek, ma ogródek.
Nie, to jest ogródek aka palarnia.
Czy, ej, tu są wszystkie ten, y, kryteria zastosowane, nie?
No właśnie.
To powinno mieć bardzo wysoką ocenę.
No właśnie.
No, ja tu daję szesnaście na dziesięć.
No ja też mam ogródek.
No właśnie.
jedenaście. Nie no, dam takie, takie sprawiedliwe oceny. Dam ci dziewięć i pół, bo...
Y, sprawiedliwa ocena dziewięć i pół?
No bo brakuje, brakuje reszty ludzi. Jest Blantoni, ale czy jest jego tata?
No ale masz Blantoniego. No to masz tutaj...
A nie, jest, jest tutaj Antek, tata i Blantoni.
Oj.
<laughs> Ej, nie bij!
To
Dobra, no to...
Wazon, wydupiaj!
chyba, jedno, to chyba jednogłośnie, jednogłośnie zdobyłem najwięcej punktów.
No nie masz Blantoniego!
No.
<laughs> Ale to były oszukane punkty, no ale dobra.
Nie, nie, nie.
No Wazon, wydupiaj!
Nie no, tak powiem wam szczerze, że mi się wydaje, że W wan zon, czyli ten dom, chwila, wygrał, bo zrobił wszystkie kryteria i wyglądał najbardziej estetycznie w te piętnaście minut.
Mój Blantoni.
Blantoni House wygrał przez to, że jest po prostu
No wydupiaj, Wazon.
Ups.
najśmieszniejszy, najfajniejszy. Ramzej później, a ja mam ostatnie, ale nie ma co się przejmować, bo raz się przegrywa, raz się wygrywa.
Ej, Blantoni jest na palarni jak coś.
Właśnie tak.
Dobra, zapraszam wszystkich na palarnię w takim razie do
<laughs>
Następnym
Blantoni House.
Blantoni...
razem to weźmy sobie takie pół godzinki.
Blantoni wbił na palarnię.
No, następnym razem więcej czasu.
No.
To chodźmy podsumować na palarni to. Ej!
To będzie podsumowanie odcinka.
Ej, ale Blantoni... No nie! Zostaw! Zostaw palarnię w Blantoni.
Dobra. To podsumowanie odcinka... O Boże! Ja idę podsumować odcinek w, y, w ciche miejsce. Więc możecie napisać w komentarzu, kogo wam się najbardziej y, domek podobał. Macie do wyboru Ramzeja, Martynę Martę, Witlera albo Wazona. I zostawcie łapkę w górę, lajka, subskrypcję i czekajcie na więcej filmów. Dokładnie, a ja wam przesłałam dużo buziaków i dobranoc.